Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, witam Was serdecznie w cotygodniowych typach weekendowych. Ostatnio tych typów nie było, ponieważ tak naprawdę nie było co grać i takie granie na siłę jest, uważam, bez sensu, więc czasami warto odpuścić. Słuchajcie, na szybciutko, chyba aż jedenaście meczy wybrałem do zagrania. Zaczynamy od Egiptu, Puchar, Farco, Al-Ahli. Al-Ahli wystawiło rezerwę po raz kolejny, więc stawiam, że mecz wygra Farco. Wellington gra z Melbourne, kobiety, stawiam w Australii, że wygrają panie z Melbourne City. Karaba Ismailia kontra El Masry. Tu wydaje mi się znowu jest jakaś delikatna kombinacja w tym Egipcie. Stawiam na Karaba Ismailia plus pół na Karabę, czyli tak naprawdę jeden remis. Guimarães z Bragą, stawiam, że wygra Braga. Tajlandia teraz. Port gra z zespołem Sukhothai. Tu jest pomyłeczka i tu stawiam zdecydowanie na Port. Nie wiem, co ja tutaj wymyśliłem. Sakaryaspor kontra Bandırmaspor. Stawiam na przyjezdnych. Barcelona Real Madryt. Stawiam, że będzie powyżej dwa i pół gola. Bayern Monachium z Wolfsburgiem. Stawiam, że też będzie powyżej dwa i pół gola. Fiorentina Milan. Stawiam dwójkę, remis nie ma zakładu, czyli delikatnie się podpieram tak zwanym draft no bet, czyli stawiam, że tego meczu Milan no po prostu nie powinien przegrać. Mocno się zdziwi, jak Milan ten mecz przegra. Inter Mediolan kontra Napoli. Stawiam, że w tym meczu będzie remis. I na koniec jeszcze jeden meczyk przed chwilą dorzuciłem. Ayr United kontra Airdrie United. Stawiam, że Ayr po raz kolejny, jak to ma w zwyczaju, ogra rywala. Więc tych meczy jest tak naprawdę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Kursy sprawdźcie sobie sami, poróbcie sobie z tego kuponiki jak chcecie. Myślę, że zdecydowana większość z tego powinna wejść, a może będziemy mieli jackpota. Zobaczymy, jak to mówił klasyk, czas pokaże. Trzymajcie się, strzałeczka, cześć.